Czy zdarzyło Ci się kiedyś źle wypowiedzieć angielskie słowo, co poskutkowało salwą śmiechu albo przynajmniej zaskoczonym spojrzeniem Twojego rozmówcy? Jeżeli tak, to koniecznie oglądaj. Cześć, z tej strony Aleksandra Laird z najlepszych kursów angielskiego. Dzisiaj przychodzę tutaj do Ciebie, żeby przedstawić Ci najczęściej źle wymawiane, niepoprawnie wymawiane przez Polaków angielskie słowa, które prowadzą do kompromitujących wpadek, do niezrozumienia, do pogorszonych relacji czasami nawet. Jakie to są słowa? Jakie to mogą być te takie najczęściej niepoprawnie wypowiadane słowa? Czy to będą słowa najtrudniejsze? Przyjrzyjmy się temu. Spójrzcie, wypisałam Wam tutaj 5 angielskich słówek, które można byłoby przypuszczać, że będą jednak trudne do wymówienia. Mamy tutaj jakieś leisure, leisure, honor, receipt, through oraz queue. Co ciekawe, te słowa, pomimo tego, że wyglądają na skomplikowane, tak naprawdę ich wymowa jest banalnie prosta. Na przykład takie słowo tutaj, jak odpoczynek, wypoczynek, coś, co robimy po pracy dla relaksu, dla fanu. Uwaga, to będziemy to czytać jak? Leżę. Co robisz? Leżę. Uwaliłem się jak zwierzę i leżę. Prosta wymowa? Prosta. Leżę i pachnę. Leżę. No dobra, jeżeli to będzie tak proste w wymowie, to jak wymówimy tutaj to słówko? Też banalnie prosto. To ch jest nieme, tutaj to z tyłu też jest nieme i wymawiamy to po prostu jak ono. Ono. Nie jako ono, on, ona, ono, ale on, e, one, one. Mój honor. One. Dobra. My honor. No, jestem zaszczycona. Okej, bardzo ważne słówko, które bardzo często nam się pojawia podczas zakupów. Pytają nas, would you like a, czy byś sobie życzył czego? Rachunku, paragonu. Jak to będzie po angielsku? Będzie po prostu receipt. Czyli seat, tak jak siedzieć. Tutaj to wszystko czyta się jako seat. Proste? Proste. Seat, a wcześniej tylko r, receipt. Receipt. Powtórz. Receipt. Dobra, bomba. I dwa kolejne słówka. Tutaj faktycznie ta pisownia wydaje się być bardzo skomplikowana. Wymowa, można tutaj się potknąć na tym pierwszym dźwięku.
Dlatego, że poprawna wymowa to będzie through, through, through. A jak przyjdzie taki nieszczęsny Polak, który nie potrafi powiedzieć th, pomimo długich lat mieszkania w Wielkiej Brytanii i powie na przykład through, to czy Anglik go zrozumie? Tak, zrozumie, dlatego że nie ma innego słowa angielskiego, które by oznaczało through albo fru. Więc możemy nawet sobie tutaj podstawić błędny dźwięk fru, f albo s i powiedzieć fru albo sru i tak nas zrozumieją, i tak nas zrozumieją, więc to nie będą te słowa, które nas gubią. A takie tutaj słówko, kolejka, co ją Anglicy uwielbiają, stać w kolejce. Jak to wypowiemy po angielsku? Uwaga! Queue. Jak? Queue. To czyta się tak samo jak tą literkę. Po prostu Q. Jest to wszystko w teorii skomplikowane, ale w praktyce bardzo proste.
A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak skutecznie komunikować się po angielsku w pracy i za granicą, nawet jeżeli nie rozumiesz, co do ciebie mówią i nie masz czasu na naukę, to koniecznie kliknij w link poniżej i dołącz na bezpłatne szkolenie.
Jakie więc są te słowa, które my Polacy najczęściej błędnie wymawiamy? No właśnie, to będą te najbardziej niepozorne słowa, które my chętnie mówimy, wymawiamy, no bo są proste bardzo dla nas, ale okazuje się, że jeżeli błędnie je wypowiemy, to nam dopiero zrobi się z tego jedna wielka angielska wpadka. O jakich słowach mówię? O parach minimalnych. Spójrzcie. Mamy tutaj proste angielskie słowa. Spójrzcie. Przecięcie albo ciąć, odchodzić. Te zielone, okrągłe groszki. Nie mogę oraz Coca-Cola. Cóż mogłoby pójść nie tak? Słuchajcie, zagadka dla Ciebie. Jak poprawnie wypowiemy to słowo ciąć? Ciąć to po angielsku? Uwaga. Ciąć to K, O, T. Cut. Cut. Co się czepia? Co się czepia takiego prostego słowa? Dlatego, że jeżeli my sobie to wypowiemy z naszym polskim A i powiemy K, A, T, cat, to nam wyjdzie co? Kot. No taki, który robi miał. I jeżeli ja chcę koleżankę z pracy skomplementować i powiedzieć jej uuu, nice haircut, piękne masz obcięcie, piękna fryzurka, i powiem nice hair cat, to już nie wspominając o tym hair, włosy, niech będzie nawet i hair, ale cat, nice hair cat. Bardzo fajne masz
Masz włosianego kota fajnego. Fajnego masz kota włosianego na głowie. Co to masz na tej głowie? Kota? A wiesz, byłam ostatnio u fryzjerki. No właśnie widzę. Kota masz fajnego, włosianego na głowie. Widzicie? Więc jest różnica. Uwaga, obcięcie albo cięcie, albo ciąć to jest cut. Cut. A tutaj jest cat. Cat. To jest kot. Ponieważ te dwa słowa różnią się tylko jednym dźwiękiem, tą samogłoską tutaj, nazywamy takie słowa, które różnią się tylko jednym dźwiękiem, uwaga, mianem pary minimalne. Pary minimalne, ponieważ minimalnie się różnią, ale my wiemy z reklamy polskiego trunku, że prawie że robi dużą różnicę, prawie robi olbrzymią różnicę w języku angielskim, robi całą różnicę. Dobra, jak w takim razie, jeżeli chcemy kogoś wziąć i wykurzyć, wyprosić i mówimy idź mi stąd, odejdź, wyjdź, jak to powiemy? Uwaga, to jest jeden z najczęściej popełnianych błędów w wymowie przez Polaków. My Polacy byśmy chcieli powiedzieć co? Chcielibyśmy powiedzieć L, I, F, leaf, leaf. Problem polega na tym, że leaf to jest liść. Liść. W takim razie jak wypowiemy to słowo? To słowo poprawnie wypowiedziane będzie brzmiało L, I, W. Leave. Leave. My Polacy mamy z tym trudność, a to dlatego, że w języku polskim, jeżeli mamy jakiś taki dźwięk na końcu, który jest dźwięczny, czyli który nam tutaj drży w tchawicy, powiedz w, w, drga ci. Teraz powiedz f, f, nie drga, co? Jeżeli my mamy na końcu wyrazu w, jakąkolwiek dźwięczną głoskę, to ją ubezdźwięczniamy, czyli z w robimy f. Z na przykład słowa bóg, g, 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 mówimy book. I my to samo chcemy zrobić z angielskimi słowami, no ale nie możemy, bo jeżeli to zrobimy, wkradnie nam się wpadka znowu takich par minimalnych, gdzie różnica jest tylko jednego dźwięku i to na końcu wyrazu, i to tej natury, słuchajcie, takich par jest masa, masa. Tak jak w przypadku słówka groszki. Groszki w języku angielskim to
Uwaga! No na pewno nie to, co tutaj Ci przychodzi do głowy. Na pewno nie peace. Niestety, groszki w języku angielskim to nie jest peace. Peace to jest pokój. Pokój w sensie pokój niech będzie z Tobą. Love and peace. Peace and quiet, nie? Jeżeli chcemy zamówić na przykład pizzę z groszkami i chcemy faktycznie otrzymać groszki, to musimy to wypowiedzieć jako, uwaga, P, I, Z. Peas. Peas. Jedna z naszych kursantek kiedyś zadzwoniła do pizzerii i poprosiła o pizzę z Greenpeace. Greenpeace. Taka organizacja jest Greenpeace. Oni tam o ekologię walczą. I gościu nie mógł zrozumieć, jak ona chce, ale jaka to jest ta pizza ekologiczna, że jaka? Że jaka Greenpeace? A chodziło jej o green peas. Taka różnica. Znowu jednego tylko dźwięku. Najgorzej, słuchajcie, tam polecam przejść tą pizzę. Najgorzej jest, kiedy chcemy wypowiedzieć jakieś słowo i przekręcamy je i nam się robi z tego co? Przekleństwo. Tak jak ma to miejsce w przypadku słówka nie mogę. Słowo nie mogę można wypowiedzieć na dwa różne sposoby. Żaden z tych sposobów to nie jest can't. Can't, moi drodzy, K, O, N, T, can't. To jakby wam to powiedzieć, to jest nic innego niż po prostu pizda. Więc jeżeli przyjdziesz i powiesz swojemu szefowi, ja nie mogę, ja nie mogę, przyjdź jutro do pracy, ty mówisz, ja nie mogę. A, lepiej! Powiedz, ty nie możesz. I powiesz mu you can't, to będzie, nie powiesz mu nie możesz, tylko powiesz mu ty pizdo. Więc jeżeli ja powiem you i chcę powiedzieć ty nie możesz czegoś zrobić na przykład i mówię you can't, to mówię ty pizdo, ty. Czy to ci zaskarbi sympatię? Zdecydowanie nie. Co więcej, może ci to wpakować w ogromne problemy. Więc jak uniknąć tego błędu? Tak jak powiedziałam, poprawna wymowa słówka nie mogę albo ty nie możesz. Dwa sposoby. Napiszmy sobie to najpierw, żebyście zobaczyli. Pierwszy to jest przez ten dźwięk jak w kot. K, A, N, T. Can't. A drugi to jest can't. Can't.
Który jest dla Ciebie łatwiejszy? Ten, to przekleństwo będzie przez dzióbek i zrelaksowane usta can't, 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 to jest brzydkie słowo. A przeciwieństwem tego będzie ja nie mogę. Tutaj ten precelek wymawiamy jako taki dźwięk. A. Nie? Napinamy wszystko. Tak jakbyś chciał powiedzieć a, nie? A. Tylko napinamy wszystkie mięśnie, tak jakbyśmy chcieli wykrzyczeć a, ale mówimy takie a, jak lekarz mówi, proszę otworzyć buzię, powiedzieć a. To jest ten dźwięk. A. I jeżeli nauczysz się wymawiać a w ten sposób, to nigdy nie pomylisz sobie. Napięte jest poprawne a. I can't. I can't. A to I can't. Albo you can't. You can't, ty pizdo. You can't. Nie możesz. No albo można gardłowo o, can't, can't. Ja mówię can't, bo bardziej mi się podoba. To takie bardziej mi brzmi amerykańsko, ale w brytyjskim też występuje, obydwie są formy poprawne, więc albo I can't, albo I can't, ale nigdy I can't. I ostatni przykład. Mówiłam Wam, że najgorsze to jest, kiedy człowiek chce powiedzieć jakieś słowo, ale wyjdzie mu z tego przekleństwo. No to właściwie skłamałam, bo nie jest to najgorsze. Najgorsze jest, kiedy chcesz powiedzieć słowo, wychodzi ci przekleństwo i mówisz to w towarzystwie przyjaciół swojego dziecka. I wtedy już nie tylko ty się wstydzisz, nie tylko te dzieci się wstydzą, ale wstydzi się za ciebie również twoje dziecko. To jest najgorsze. Dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, że taką właśnie też mieliśmy historię angielskiej wpadki nadesłaną przez jedną z naszych kursantek, która zanim dołączyła do naszych kursów, do klubu All Inclusive, właśnie miała taką sytuację, że zapytała się przyjaciela swojego synka: would you like some coke? Would you like some coke? Czy to się czyta jako cock? No nie, ponieważ cock to po angielsku kutas. A to, co my chcemy zaoferować dziecku do picia, chociaż być może nie najlepsza opcja, bo niezdrowe, to jest K, O, K, Coke, Coke, O, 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 jak brytyjska królowa. Świeć pani nad jej duszą. O, pije herbatkę i mówi o, Coke. To jest bardzo ważne, żeby to zrobić właśnie przez to O, żeby nam nie wyszedł kutas zamiast coli.
Krótka piłka, taka prawda. Moje anioły, najczęściej popełniane błędy w wymowie to są w tych najprostszych słowach, gdzie wybieramy zły dźwięk samogłoskowy, gdzie ubezdźwięczniamy na końcu wyrazu i to tak naprawdę tyle. Jeszcze może się trafić błędny dźwięk spółgłoskowy, owszem, więc to tak jakby błędny dźwięk samogłoskowy, błędny dźwięk spółgłoskowy, no i ubezdźwięcznienie na końcu i już. I już wystarczy do tragedii. Słuchajcie, jakie jest rozwiązanie? Bo to tak jakby widzimy, że to jest problem, widzimy, że jest problem. Jakie jest rozwiązanie tego problemu? Jest rozwiązanie. Potrzebujemy kilka tutaj rzeczy zrobić. Numer 1, uczyć się angielskich dźwięków. W języku polskim dźwięków samogłoskowych mamy 8. W języku angielskim, czyli te A, E, I, U to są te. W języku angielskim jest ich kilkanaście, żeby Wam nie skłamać, a prawdy nie powiedzieć, w okolicach 20. I teraz numer 1, trzeba się uczyć wymowy angielskiej. Dlatego, że nie dość, że my w języku polskim mamy 8 tych dźwięków samogłoskowych, ale czy one się pokrywają z tymi angielskimi? Nie, nie pokrywają się. Tylko dwie polskie samogłoski, te w wymowie, dźwięki samogłoskowe, pokrywają się z tymi angielskimi. Całej reszty trzeba się nauczyć, moje miśki, lubiśki. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, potrzebujemy uczyć się w kontekście. Potrzebujemy uczyć się tych słów w kontekście, tak żebyśmy wiedzieli, co one oznaczają, a jak już sobie je napiszemy w kontekście, potrzebujemy ćwiczyć ich wymowę. Ktoś potrzebuje nas poprawiać. Ktoś potrzebuje nas poprawiać. Uczymy się angielskich dźwięków, uczymy się ich w kontekście i ktoś potrzebuje poprawiać naszą wymowę, tak żeby jeżeli coś niepoprawnie wymawiamy, żebyśmy chociaż byli tego świadomi, żeby ktoś nam zamodelował, pokazał, jak to trzeba. No dobra, no w takim razie już wiemy, jakie są problemy, już wiemy, jakie to są te słowa, które wymawiamy niepoprawnie. Już wiemy, dlaczego tak jest, że nas Anglik nie rozumie, kiedy my mówimy. Już wiemy, dlaczego tak jest, że kiedy Anglik mówi, my też możemy nie zrozumieć. A w takim razie, jakie jest tego rozwiązanie? O tym opowiem na bezpłatnym szkoleniu, które poprowadzę już wkrótce. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie kliknij w link poniżej albo powyżej i zapisz się.
Ciebie to nic nie kosztuje, a masz naprawdę bardzo wiele do zyskania, ponieważ podczas tego szkolenia ja dzielę się wszystkimi moimi najlepszymi, najskuteczniejszymi technikami, na podstawie których napisałam 3 kursy do intensywnej nauki języka angielskiego. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak Ty też możesz mówić po angielsku poprawnie, pewnie i z radością, to koniecznie dołącz na bezpłatne szkolenie i do zobaczenia już wkrótce. A już jutro przybędę do Ciebie z drugą lekcją z serii Rozumieć i mówić z pewnością. 7 lekcji, które wyjaśnią Ci wszystko. Do zobaczenia jutro.